Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, Diabolo. W poprzednim odcinku tu się coś zgliczowało i nie można było podnieść tej kratownicy. Teraz już najwyraźniej, teraz jest interakcja. Proszę bardzo, interakcja, cyk, podnosimy. Brama się otwiera. Mój ziomeczek Donan może wejść tutaj.
Jesteś wreszcie. Pośpieszmy się, to miejsce wywołuje u mnie ciarki.
Nie pierdol, nie pierdol, stary. Idziemy, spieszymy się, tylko gdzie? Powiedz mi gdzie. A tu idziemy, dobra. Co tu jest? Wysoka Rada w mroku. Nikt nie nowował jaśnie światłości niż Kehegan. A to? Mefisto padł martwa. Sankur. Sankekur. Zakrwawiony wilk, odległe wycie. Mefisto.
Dziwne.
To w Hawezarze są wilki? No jest Mefisto. Mefisto jest kurwa tym wilkiem, którego spotykać nie chcesz. Ale czasami to robisz, nie jest ci to na rękę. Zadanie wykonane, interakcja, wchodzimy. Yeah! Słuchajcie, jak doskonale wiecie, to są odcinki krótkie, półgodzinne i tak dalej. Przeszukaj splugawione podkrypty, w których są podludzie.
Tutaj czuć ją. To musi być właściwe miejsce.
Jep. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, pusto, pusto, pusto. Oczywiście są miejsca, w których nic nie ma, a potem kurwa cała zgraja skurwysynów, nie?
Zaraz tu może być 100 kurwa 30.
Okej, no i właśnie.
Od lat raczej unikałem walki.
Unikałeś?
Straciłem do tego zapał.
No drzwi najtrudniejsze nie były. Możemy wchodzić do czarnego grobowca. Wypierdalaj z tej trumny. Te drzwi mogę rozjebać? Nie, na razie nie mogę. Donan nie podąża już za mną. No wiem, wiem, wiem. Co z tym robimy?
Cokolwiek tu jest, to nienawiść dominuje. Na tyle silna, by dostroić kamień dusz.
No tak, potrzebujemy dostroić ten kamień dusz. Kamień dup. No i co mam z tym zrobić? Aha, ty dostrajesz go.
Creation dan nis peri tom dis Uckelmann.
Mowa Horadrimów. Ykmon. Mówiłeś po szwedzku, prawda?
Tak.
Nie.
Coś jest nie tak.
No co? O, o.
Potrzebuję więcej furii.
Potrzebuję na to czasu.
O, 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 o.
Mam mało furii.
Dobra.
Mam dość furii.
Dobra, zniszczyłem coś. Ale jeszcze nienawistna dusza mnie tu prześladuje. No dobra, załatwiłem to. Zadziałało?
No już, dalej, ty stary durniu. Co jest z nim nie tak?
Z kim co jest nie tak?
Dlaczego? O nie. Jest gorzej niż myślałem. Musiał zostać uszkodzony, gdy Jorin... Gdy Astaroth...
Ale wiesz, jak to naprawić?
Jorin to jego syn, nie?
Będziemy potrzebowali surowców.
Żywego srebra i narzędzi alchemicznych.
Żywego obok jest wioska.
Aha, czyli musimy iść do wioski, kurwa, naprawiać rzeczy. Zajebiście. Naprawdę, kurwa? Dobra, to zdupcam stąd. Będę szybciej niż ty. A chyba jego to nie obchodzi, co? Jego obchodzi tylko to, żeby zadupczyć. Na, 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 na. Nie no. Obchodzą go inne, mniej doczesne rzeczy. Szczurze! Cyk! Tak nie róbcie zwierzętom. No chyba, że to są szczury, które atakują wasze uprawy i tak dalej. Bo na pewno macie <laughs> upraw w chuj. Bagienna gościnność. Znajdź Dona na Wedżychanie. No to idziemy tu. Kochani. To tak z jedną flaszeczką pójdę? No pójdę, zaraz spotkam kogoś lub coś, co mi flaszeczkę przekaże, prawda? Albo jakaś beczułka tu będzie, czy chuj wie co. No na razie nic nie ma, nie? Oczywiście. Oczywiście jak człowiek kurwa szuka, to nie ma, nie? Tak, to nie, no to cały czas kurwa jakieś rzeczy leżą. Nie no, kurwa, naprawdę nic nie ma, nie? Ale syfilis. Ścieżka desperacji. Że tędy nie przejdę, że chcą, żebym tędy szedł, kurwa. No tu mogła być taka ta, ale jej nie ma. Tam są jakieś kurwa truposze. Z tych truposzy może mi wyleci coś.
Potrzebuję na to czasu.
I nic z nich nie wyleciało, kurwa, naprawdę. Nawet najmniejsza... Ach, ty żółwiu pierdolony. Dobra, chłopaki, napierdalajcie.
Potrzebuję na to czasu. Nie mam dość woli. Potrzebuję na to czasu.
Kurwa. Okej, dobra.
Muszę czekać.
I tyle? Falcjon fajnie wygląda, ale chuj. <gasps> Dudniący Legion. O proszę. Ten dudniący Legion jest całkiem spoko, tylko nie mam żadnego... No nic, żeby sobie to dorzucić. No ale dobra. Dzięki temu coś mi się tam udało. Tu coś pokazuje, jakaś misja, misyjka, ale... Czy wchodzić w to? No dobra, już wlazłem, kurwa.
Muszę czekać. Potrzebuję więcej czasu.
Kurwa!
Potrzebuję więcej czasu.
O kurwa, jak mi zajebał. Kurwa, kolejna larwa. Larwiszon jebany. Ile tych larw, kurwa, gnoje.
Muszę czekać.
Tak jest, rozjebane. A tu jakaś zastygła zgnilizna jeszcze.
Potrzebuję na to czasu. Muszę czekać.
Dobrze.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jest. I rozjebane. Fajne. Podobało mi się. Dobra, i zobaczmy, co z tego nam wyniknęło. Kurwa, i właśnie zamieniłem to. Ja pierdolę. Och, bez sensu. Dobra, idziemy dalej.
Potrzebuję na to czasu.
Ładnie.
Mam mało furii.
No dobra. Rozjebani wszyscy. Jak ta lala. O to chodzi. Trzymajcie się tu z dala ode mnie.
Mam już maksymalną wartość zdrowia, nic mi nie zrobicie. Tak, mógłbym wezwać konia generalnie. Ale chcę sobie troszkę poekspić, nie? I się przejść. Poznać też miejscówki, tak się lepiej poznaje, nie? Rękawic nie potrzebuję, na pewno nie takich, bo myślę, że raczej są chujowe. Dobra, dochodzimy już do sedna sprawy, do bagniska, w którym mam się spotkać z moim przyjacielem najlepszym, najwspanialszym. I dzięki temu będziemy mogli napierdalać demony. Wedżychan! Dobra, mogę posprzedawać rzeczy. Osiągnięto cel podróży, tutaj mogę się uleczyć i tak dalej, bla, bla, bla.
Dziś rano widziałam dym wydobywający się z
Ja pierdolę, niesamowite.
Nie było jej tak długo. Nie sądzisz chyba, że wróciła.
Pewnie, że wróciło. Dobra, nie mogę dalej tego, nie? Nie mam odpowiednich składników. No patrzcie, kurwa, no. Zmierzone kości bestii 2 na 5. A, szkoda gadać, chuj. W końcu to zrobię, no ale na razie nie chcę mi się po te bestie zapierdalać, nie?
Miej się na baczności, Senu. Znów kręcą się tu wiedźmy. Moja kuźnia zawsze czeka na twój powrót.
Dobra, sprzedaj. A chuj, sprzedaj wszystko, kurwa. Oprócz tych legendarnych rzeczy.
Umowa stoi. Dobijmy targu.
No i posprzedawane. Okej, możemy iść do ziomeczka.
Wbij to sobie do głowy. Czegokolwiek szukasz, u nas tego nie ma.
Czemu tak od razu zakładasz? Głupie zakładanie. Donan, mamy jakiś problem.
Chyba nie znajdziemy w tym mieście nic przydatnego.
Tam ktoś leży, kurwa, zdycha jakieś dziecko.
No to zwykła wioska na moczarach.
No pewnie nie taka zwykła.
Musi coś tu być. Od tego bagna ciągnie magią, a tam, gdzie jest magia, są też jej użytkownicy.
Skoro to wiedźmy szukasz, to idź do wieży.
Wiedźma, no tak.
Ogień się pali, więc tam siedzi.
Ktoś tu pierdolił o wiedźmie. To pójdziemy do wiedźmy.
Wygląda na to, że czeka nas spotkanie z wiedźmą z bagien. Miej się na baczności.
Może to panie łaskawe będą. Ja tylko pokażę, że nie wiem, czy nie będzie tego widać, nie?
Nie. Ja mam panie łaskawe wytatuowane tutaj. Na całej nodze. I mam nawet numer, który się nazywa Trzy Furie. Nie jest o paniach łaskawych, tylko w wersji greckiej. No ale to słuchajcie, wszystko zobaczycie, jak wyjdzie druga płyta. I będzie zajebista. Kurwa, gwarantuję wam. I to nie jest takie czcze pierdolenie. Serio. Trochę osób już jej posłuchało i wiem, jak jest i wiem, jak będzie. Dobra, chodźmy do tej wiedźmy. I tędy przejdziemy, tak? Zrujnowana wieża. Dzień dobry, wiedźmo. A to ty. No i co? Mogę z nią pogadać? Nie mogę z nią interakcji mieć.
Nie tutaj.
Ty no kurwa, nie mogę mieć z nią interakcji, ale jaja.
Nie w mieście.
Czekajcie, kurwa, wróćmy się na chwilę. Co za bezsens. Chodź, kurwa, stary, jeszcze raz tam pójdziemy, bo coś się zjebało ewidentnie. Patrzcie, tu mogę. Z bronią, a tam potem już nie mogę, nie? Dobra, teraz mogę.
Taisa? To ty jesteś wiedźmą zwierzy?
Tak, Taisa.
Horadrimie, myślałam, że udałeś się do twierdzy.
Tak. Cóż.
Dlaczego miałabym wam pomóc?
No pomóż nam.
Wszyscy życzymy śmierci Eliaszowi.
Owszem, ale naprawienie kamienia dusz dotyczy Lilith, a ona mnie nie obchodzi.
Fajnie.
Nie potrzebuję wiele. Wystarczy żywe srebro i narzędzia.
Żywe srebro i narzędzia, dawaj.
Takie małe prośby rzadko takimi pozostają. Pewnie to wiesz. Ale pomogłeś mi przetrwać przywołanie Andraja.
No pomogłem, pomogłem. Ja pomogłem, kurwa, wszyscy pomogliśmy.
Moje narzędzia są twoje. Po żywe srebro musicie iść do Waldy.
Do Waldka.
Znajdźcie ją, a dostaniecie to, czego ci potrzeba.
Na cargo. Czyli co? Znajdź Waltę na popielnych pustkowiach. Gdzie są te kurwa popielne pustkowia? Tu gdzieś, kurwa, no dobra. Idziemy. Czyli ten niech sobie tam napierdala, ja idę do Walda na popielne pustkowia. Znajdziemy skurwola. Nic do domu, fajnie, fajnie. No i jest tu ktoś do zabijania? Z kimś będę się napierdalał? Nie, nikogo tu nie ma. Trawka sobie rośnie, wszystko jest fajnie. Idziemy tutaj. Zejście do piwnicy. O kurwa, chory niedźwiedź.
Fuck, tego się nie spodziewałem. A co tu jest? Fajnie. Zejdźmy do piwnicy, jestem ciekaw, co w tej piwnicy jest. Czy dalej będę miał tę falę uderzeniową przez chwilę, czy nie? Nie.
Potrzebuję więcej czasu.
Aha, tylko to. Mhm. No to super, kurwa. Niesamowita przygoda w tej popielnej chacie. Wracam na grań wyziewów. Chore niedźwiedzie, stosy czaszek. Kto tam jeszcze na mnie dybie, kurwa, co? No dobra, niby gdzieś tutaj. W tej okolicy osiągnięto cel podróży. Tutaj mam szukać typka. No i widzicie, i po co, kurwa, dopierdalać się do mnie? Jak ja was zniszczę, dobra. On pewnie jest w tej wnęce, kurwa. Trzeba tutaj wejść. Twierdza w pobliżu. No nie no, w twierdzy go nie ma. Mógłbym czyścić tę twierdzę, ale... O! Mocne te ciosy ma. Chodzi mi o to, że on się pewnie ukrywa tutaj gdzieś.
Mhm. No dobra, nie mam co. Chatawa. Okej.
Masz w zwyczaju węszyć po domach innych ludzi?
Nie o to chodzi, kurwa, już bez przesady. Przyszła mnie Tajsa, potrzebuję na jest twoja pomoc.
Taisa nieświadomie posłała cię na końcu pojmie, jak daleko.
Jak to? O nie.
Więcej popiołu do kotła!
Kurwa, kurwa. Fuck, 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 fuck. Dobra. Głupie kurwisko.
Nie jestem jeszcze gotów.
Kurwa, nie trafiłem jej.
Muszę czekać.
Potrzebuję na to czasu. Muszę czekać.
Ukryjesz się przed ogniem!
Dobra, ogień, ogień, rozumiem. Może ona świadomie posłała na śmierć. O kurwa, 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 dobra.
Nie jestem jeszcze gotów. Potrzebuję więcej furii. Muszę czekać.
Dobra. Kurwa, teraz! Ja pierdolę, w tym momencie mi uciekła jebana. Tak, tak jak w snach. Wiedźmie pantofle, bintewny topór, kurwa. Aż mnie zdenerwowałaś, no. Przynieś Donowi oczyszczone srebro. No, to mu przyniesiemy tutaj, nie? Ale w następnym odcinku. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Pa, pa!